No to go. Kurwa. Już się zgubiłeś? Tak, już się zgubiłem, no.
Smutna rzeka, księżyc po niej pływa, nad nią ciemne dłonie chyli klon.
Ale nie patrz
Śpi dziecino, nic się nie odzywa, śpi w mogiłach zakopana broń.
No, to sranie.
Świst, kul, huk, bomb, wszystko już ucichło, to wszystko gdzieś daleko stąd, więc spokojnie śpij, dziecino. Krzyk, ból, strach, łzy, przeminęły tamte dni. Ja, ty, oni, wy, wspomnienia o nich nie przeminą. Żal, gniew, porażki, gorycz, bagażem doświadczeń sporym, lekcją hartu silnej woli, niech to będzie nasza siła. Gruz, pył, zaschnięta krew, jak w stopklatce ciszy zew, pełen spokój, czemu wiesz, bo śpi pogrzebana broń w mogiłach.
Smutna rzeka, usnął las ciernisty, srebrne gwiazdy spadły w srebrną toń.
Zobacz. Podkopany
Gdzieś po polach, gdzieś po lasach mglistych, czujnie drzemie zakopana broń.
A. Tak, dalej jest już zakopany. On tam skręca dalej w lewo, ale jest na to wygląda, że jest zakopany.
Dziś można spokojnie śnić i właściwie jestem pewien, że wciąż o powstaniu śni.
O, jest tam skopany,
Zakopana gdzieś broń pod drzewem, chcesz, to możesz naprzód iść albo stać dotknięty gniewem. Uwierz mi, że warto, gdy spojrzysz sam w siebie w głąb. A cisza niech będzie chwilą oddanej czci za poległych. Tych wspomnień nas nie zabiją, choć to czas już dość odległy. Ja noszę to w sercu dziś, przekażę dziecku w spadku i pamiętam, że w ukryciu śni i ty śpi i śni, dziecino. Smutna rzeka usnął las, dotknęło to nawet gwiazd. Do dziś żyje w każdym z nas, dzięki temu słyszysz to, dziecino. Powieść ludzi, co w zły czas, nikt im już nie dawał szans. Zakopaną w sercu masz, tak przynajmniej człowiek być powinno. Niech spokojnie to w nas drzemie, jak z konspiracji pod ziemię. W grę nie wchodzi zniewolenie, czuwa ukryta broń. Gdzie schowana jeszcze nie wiesz, powtarzam, wejrzyj w głąb siebie, tak to ważne ma znaczenie, co w sercu masz, ziom.
Smutna rzeka, księżyc po niej spłynął, ciemna noc na liściach kładzie dłoń. Śpij dziecino, śpij żołnierski synu, już niedługo obudzimy broń. Już niedługo obudzimy broń.